Witam ponownie i witam znów w kolejnym, w zasadzie drugim odcinku miniserii Let's Play Zagrajmy Wacki. Że niech... <clears throat> Kosmiczna rozgrywka. No, w poprzednim odcinku nie udało się zrobić tak naprawdę nic, ponieważ brakło mi czasu, więc teraz nie tracąc tego jakże cennego czasu, przejdźmy do już do samej rozgrywki. Oto nasz pierwszy pretendent do tytułu Wacka Roku idzie sobie teraz do swojego bloku. Dobra, ten rym, rym nie był zamierzony, ale w... nie szkodzi.
Dobra jest.
Dokładnie, i się z tym zgadzam. Cokolwiek mi tu znalazł, cokolwiek to jest.
Gumowa rurka.
Gumowa rurka, nie wiem po co mi ona. Na pewno się do czegoś przyda. A teraz mi będzie chyba potrzebny kwiatek, o ile pamiętam. Wiecie, to nie jest w sumie gra na ślepo, ale w tą grę ostatni raz grałem mając bodajże jedenaście lat.
Cool.
Czyli trochę temu. Eee, <clears throat> Dobra, już nie mogę patrzeć na tego barana, bo mi się, bo mi się coś zaczyna chcieć. Tak, to jest typowy obraz y, Warszawy w grach. Zrujnowany budynek, babcia dziergająca nic, bo nie ma włóczki. Synek w różowej koszulce jeżdżący w kółko na deskorolce. Hej! Idziemy dalej. A właśnie, o co chodzi w tej grze? No, dostaliśmy misję uratowania dwóch światów. Kto by się tam przy, przejmował uratowaniem jednej ziemi, nie? Od razu lecimy z grubej rury i będziemy ratować dwa światy. Jakiś tam świat wojowniczej księżniczki Kseny, czy jak to się tam nazywa, reprezentowanej przez... Ja bardzo przepraszam. I świat Ziemi reprezentowany przez dwóch, moim zdaniem, studentów na wakacjach, którzy są dosyć niewybredni, na przykład zjadając banana ze śmietnika. Podobno głodny wszystko zje. No i jeszcze się z tego cieszy, doskonale. Pacek Franc, bierz ten...
Super!
tą skóreczkę od ba po bananie. Dobra. Teraz potrzebna będzie mi ta laleczka.
No nie!
Aha, no tak, zapomniałem. Najpierw trzeba zbajerować, żeby nikt nie widział. Pani kioskarka w kiosku bez ruchu. Hmm, ale to musi być nudno.
<laughs> Udało się.
Ja wiem, że się udało, Franc, przecież ja wam wszystkim dyryguję tutaj, kieruję. Jak mogło się nie udać? Piwka?
Yes!
No ja wiem, że jest. A może jeszcze raz?
No!
<laughs> I to ja to rozumiem. To to trzech.
No i tak ma być, człowieku.
Już go lubię. Ale niestety, że to gra...
Zaraz, ta gra nie jest dla dzieci. Można używać niewybrednych żartów. Chlać, przeklinać i ogólnie bawić się żartem toaletowym. Jej! To upijmy żula. Żulu, moje zdrowie. Uuu, słaby zawodnik. Po jednym kuflu. No to jak na prawdziwego Polaka przystało, skrój go.
Dobrze.
Dziękuję, Franc, że się ze mną zgadzasz. Ale skoro można go jeszcze skróić, bierz.
Super.
Edek, przestań słuchać, idziemy dalej. Uhu, niech żyją polskie linie lotnicze. Ty, znalazłem Czesia. Jeszcze przed angażem w Władcach Much. <laughs> Dobra. Co my tu mamy? Cokolwiek to jest, ja to chcę.
Ups.
Okej. To się może nie udać. To pogadaj z nią. A ty to zwiń.
To nie tak.
Gumowa rurka.
Mm, wsadź sobie ją gdzieś i dmuchnij. <clears throat> Dobra. O, o ile pamiętam, to jest to, co mam zdobyć tutaj. A w-, chyba to jest jakieś radioaktywne, skoro oddziałuje tak na tą dziewczynkę. I o ile pamiętam, tu trzeba było użyć sprytnego patentu. O, właśnie takiego. To jeszcze raz. Gwizdnij to. Uhu, udało się.
Wow!
Też jestem tym zaskoczony, wiesz? O, no nie mogę patrzeć, jak kobieta płacze. No nawet rysunkowa jest strasznie brzydka, więc zamknij paszczę. Dziękuję. Tutaj jeszcze się przydadzą dwie rzeczy.
Wow!
Tak, wiem. Też bym tak powiedział, gdybym gwizdnął niepotrzebny nikomu krzaczek. Ale przyda się też tutaj ta sprężynka. <laughs> Niezależnie skąd jesteście, to musiało boleć. Eee. No to pamiętajcie, dzieci, jeżeli widzicie jakiś wystający drut z ziemi, jest prawdopodobnie podłączony do słupa w oddali i ciągnąc go, nie dosyć, że wyjdą wam gały, to jeszcze wciągniecie słup pod ziemię i wasz najlepszy kolega najprawdopodobniej zrobi wam kuku. Idziemy dalej.
No ja wiem, wszystkie te pomysły są tu poronione. A tutaj już chyba załatwiłem wszystko, co miałem załatwić. Nie, no nie mogę patrzeć na tego synka. On wygląda tak głupio w tej różowej sukience. Spadaj mi stąd. Ale już, nie macie tu. Pan, zrób coś, proszę cię. O. I to jest mój człowiek.
Widać, że ktoś tutaj myśli.
No, chociaż on mnie docenia. <laughs> Bier cukierka.
Cool.
Ja wiem. Chodźmy jeszcze do baranka. Nakarm go. Może przy-, może go trochę zatka, dostanie zatwardzenia, bo ja bym nie ruszał barana, który cały czas robi pod siebie.
Dobrze.
No. A jednak wziął, ale przynajmniej nie zabrudził wełny. Ale skoro już zdobyliśmy główny składnik dziergania, możemy go wykorzystać do dostarczenia materiału pewnej starszej jego pani, która w zamian za tak dobry prezent wydzierga nam gigantyczną skarpetę, ewentualnie rajstopę, jak kto chce.
Okej. Wow!
No, wielkość tej skarpety. Jestem ciekaw, kto by ją założył. Chyba żyrafa. Co, bez komentarza? Okej. Hmm, co my to mamy?
Dętka.
Super. Przydałoby się ją napompować, więc użyjmy sobie tutaj żulka, niech się przyda chociaż raz społeczeństwu. Żeby mi napompował oponkę.
Niezły numer, człowieku.
No, wpadłbyś na to sam? Nie sądzę. Uuu, mamy przeciek powietrza. I o to chodziło.
Super!
No. Next. Czesiu. Wiesz co? Leć się zapisz, albo zgiń i zapisz się do wła- władców much.
Dobre.
No, ja wiem. Ciach, ciach. O tak.
O nie.
Haha. I o to chodzi.
Okej.
Co to jest?
Opona.
Dobrze, a to co jest?
Napełniona dętka.
A po połączeniu da mi?
Koło samochodowe.
No i widzicie? Kolejna złota myśl wyniesiona z polskich gier komputerowych. Połączenie zwykłej dętki i zwykłej opony daje ci całkiem sprawne koło samochodowe. I chyba już mam wszystko, żeby, co potrzeba, żeby opuścić tą miejscówkę. Czyż nie mam racji? Edek, zrób coś dla mnie, załóż tą oponę. Francuz się dzisiaj napracował.
Dobrze.
No. To wsiadaj.
Obudowa od A C M E.
O, no widzicie, no nawet odchodziło. Dobra, wspinaj się. Skoro akumulator jest trzepnięty, trzeba go doładować.
<laughs> Udało się.
No. Nie chcę cię straszyć, ale te teraz doznasz szoku.
Drut.
Okej.
Zaświecił oczami. Ale jadą. I to jest polski akcent, zgubić, zgubić yy, zderzak. Typowo polskie obrazy.
No dobra, Edek.
Koza przywiązana, zadymiona.
To gdzie jedziemy najpierw?
Księżyc w pełni, dwa prosiaki.
No, no nie wiem. Możliwości nie ma zbyt dużo, ale musimy się na coś zdecydować.
Dobra, to ty wybieraj, a ja postaram się nas tam dowieść w jednym kawałku.
I to jest, bracie, plan. No to co my tu mamy? Poza tym, że jakoś dziwnie wygląda ta mapa. Mamy Amerykę Północną w dokładności, Afrykę i Australię. Co to kuźwa jest? Mapa na A A A? Bateryjka? Ej, i tak mi się już skończył czas dokładnie minutę temu. No, bez trzech sekund. Więc co wybiorę, jak zagram i co zrobię, zobaczycie dopiero w kolejnym odcinku z serii Let's Play Zagrajmy. Tak, to co facetowi dynda między nogami. Kosmiczna rozgrywka. Ech, razy dwa. Do zobaczenia następnym razem. A tymczasem oglądajcie mnie, subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie swoich znajomych. Nawet jeżeli chcecie, możecie nagrywać swoje projekty, również z miłą chęcią obejrzę. A tymczasem do zobaczenia następnym razem. Cześć!